Wow! Siemandero, witamy w kolejnym odcinku.
Siemanko, witamy.
Dzisiaj za pomocą dość mocnych petard porozwalamy sobie oto tą góreczkę.
Także myślę, że będzie fajnie, ciekawie. Mamy fajne petardy naprawdę.
Jak widzicie, tu już była petardka, petardka Hammer H dwa i zrobiła super efekt, a co będzie w przypadku Explodera, na przykład cztery.
Lecimy z odcinkiem.
I lecimy jako druga petardka yy, F P trzy X Achtung od, nie wiem jakiego importera, chyba Gaoo. Wow! Ale tu się dymi, kurde. Się kurzy. Dawaj coś mocniejszego, P tysiąc może.
P tysiąc.
No obojętny. Będę zniżał statyw niestety, bo znowu zapomnieliśmy zabrać kominiary. Ale po P tysiąc dawaj jakiegoś Exploderka, czy tam Hammerka H cztery. O, tu już była mniejsza eksplozja piasku niż w poprzedniej petardzie. Dawaj, Exploder cztery idzie teraz. Ale włóż to w miarę głęboko, nie?
Tak.
Mordeczko. Dobra, lecimy z Exploderem cztery. I dawaj w długą, mordo. Kurde. Tu dość nie idzie do tego statywu, bo tak piach leci. Dobra.
Signalos trzy zero.
Sygnał trzy zero. Idę zobaczyć, czy nikt nie idzie. Chyba nikt nas to nie powinien zaskoczyć raczej w tym lesie. Tak wiesz, tak wiesz. Głęboko, głęboko, głęboko tam ją włóż. A i to był trzy zero Signalos.
Tak, a teraz mam dwa zero.
Bo widziałem ten efekt Titanium Salute, nie?
Teraz dwa zero.
Teraz dwa zero, czyli teoretycznie ten głośniejszy. Głęboko lecimy z Signalosem, dawaj.
I kogo tam?
I go, majster, go! Efekt naprawdę przepiękny. Ale kurde, myślałem, że będzie trochę lepiej. Ale i tak jest gites. I teraz mamy Hammerka H jeden. Kurde, ile to kurzu leci, nie? Ja tu nie mogę dojść do tego statywu. Co masz dalej?
P tysiąc.
P tysiąc. Ale weź to tak kładź w ten suchy piach, nie? Ten na dole jak możesz. Tak wiesz.
Git, git, git. No ta górka się pomniejsza już. Coś mocnego dawaj. To jest y, trueno no trzy o, dawaj, go. Ej, stałem jakieś sześć metrów dalej. Jeszcze dostałem kamieniami po głowie, nie? Także grubo.
Hammer.
Hammer H cztery od Gaoo. Ten sobie piach, tak jak ja ostatnio położyłem. Nie, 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 nie górą, tylko tak wiesz, bokiem.
Dobra, uwierz. Patrz, co się dzieje.
No, no. Jezus Maria, jak się kurzy. Jest, mam czarną koszulkę, a jest cała zakurzona normalnie. Co tam dalej masz? Dumbo Middle i P tysiąc. Możesz spróbować naraz. Tylko najpierw Dumbo Middle podpal, bo ono, ono ma dłuższy ląd.
Dobra.
Go. Jeszcze krótki tutaj obchód naszej miejscówki. Firma do drugiego. Nie. No nie wiem, nie wiem. Chyba coś nie pykło. Nie chcę się za bardzo zbliżać. Ale no, jak widzieliście, był jeden huk. Chyba że się zgrały dwa razem, ale nie wydawało mi się.
Dobra, i mamy dwie ostatnie. Lecimy.
To jest Nitrate.
Nitrate i L-Titanium, tak?
Yy, nie, nie. Nitrate e Titanio i jest Hammer H dwa.
No. Aha. Hammer H dwa i Nitrate L-Titanium. O,
Możliwe, że widzieliście taki efekt Titanium Salut chwilowy. To było właśnie od tego Nitrate e Titanio.
no. Także dziękujemy za oglądanie. Mam nadzieję, że taki odcinek ze strzelanka z mocnych petard się spodobał.
Dokładnie, jeżeli wam się spodobało właśnie, to strzelcie nam jakąś łapencję w górę.
Jakiegoś subika.
Wpadnijcie na naszą grupę na Facebooku.
Napiszcie w komentarzu jakiś komentarz po prostu.
Albo pomysł na film kolejny.
No, także dziękujemy za oglądanie. Do następnych odcinków. Siemanko.
Trzymajcie się, strzała widzowie.